Witajcie, witajcie, Wojciech Popiela z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj mnie spotkała super, super historia i, i chcę Wam o niej opowiedzieć. Jaki to fajny przykład w biznesie znalazłem. Takiego bardzo fajnego działania, takiego bardzo, bardzo proklienckiego, nie? Także naprawdę ciężko mi jest sobie wymyślić inny, który byłby bardziej prokliencki. No ale o co chodzi? Słuchajcie, korzystamy w firmie z takiego narzędzia, które się nazywa ManageWP i to służy, to narzędzie do zarządzania stanem, aktualizacjami, kopiami bezpieczeństwa, taką opieką techniczną nad wieloma, wieloma stronami na, na, na WordPressie, nie? No, działa to w ten sposób, że jakbym chciał się zalogować do, do jednego WordPressa, do takiego systemu zarządzania stroną, no to jeśli bym miał ich sto, no to bym musiał się logować do każdego osobno i tam wykonywać jakieś prace serwisowe. No, za pomocą tego narzędzia tak naprawdę mam jeden panel, za pomocą którego zarządzam tymi wszystkimi, loguję się w jedno miejsce i wykonuję różne czynności takie serwisowe bardzo, bardzo łatwo. Super narzędzie. No i teraz o co chodzi? Jak pierwszy raz chciałem skorzystać z tego narzędzia, no to to działa tak, że ono jest ogólnie darmowe, ale pewne takie ułatwienia jeszcze dodatkowe, one są płatne po prostu, nie? No i miesięcznie. Na przykład jeśli chciałbym robić kopię bezpieczeństwa takiej strony nie co miesiąc, ale na przykład co godzinę, no to muszę za to zapłacić tam jakąś kwotę. Nie? No i niekiedy na przykład taka częstotliwość wykonywania kopii bezpieczeństwa jest bardzo potrzebna, na przykład w przypadku e-commerce. Nie? Faktycznie robimy kopię co godzinę i, i wtedy mamy zawsze aktualny, aktualny backup na przykład zamówień i tak dalej. Nie? Więc to jest fajne, ale są też strony, które na przykład zmieniają się raz na, na, na długi, długi czas i tam wystarczy zrobić kopię co miesiąc, bo yy, i tak jest, i tak wystarczy, nie? Więc ta, tak to, tak to wygląda. No i jak kupowałem te dodatki, no to widziałem taką propozycję, że słuchaj, słuchaj, jak chcesz mieć pięćdziesiąt backupów albo sto backupów, czyli tych kopii bezpieczeństwa wykonywanych yy, na przykład co godzinę, no to zapłać tyle i tyle co miesiąc, będzie taniej w pakiecie. No ale wtedy sobie mówię, no nie wiem, zobaczymy. Potestuję sobie jeszcze to narzędzie, nie jestem co do niego jeszcze przekonany. Zobaczymy, jak to będzie, może, może będzie trzeba poszukać jakiegoś innego, no nie wiem, nie? No w każdym razie tak sobie powiedziałem, że sobie będę aktywował tam indywidualnie. No i teraz mija, mija już któryś rok, gdzie korzystamy z tego narzędzia. No i, i, i pobierając fakturę, zobaczyłem taką informację. Słuchaj, słuchaj, yy, zoptymalizuj yy, swoje płatności, ponieważ jeśli teraz kupisz yy, pakiet, to zaoszczędzisz tam miesięcznie yy, piętnaście czy dwadzieścia dolarów. No i tak patrzę na ten komunikat, okej, mówię, zaczynam go sobie tam analizować, o co w nim chodzi. I teraz idea była taka, że oni zobaczyli, że ja sobie naaktywowałem tych różnych pojedynczych backupów już jakiś tam wolumen No i że jeśli teraz wykupię taki pakiet, to będę miał po prostu taniej, to będę miał zniżkę. Nie? I jakby powiedzieli mi o tym, mimo że ja tam w żaden sposób nie, nie miałem okazji, jakieś nie liczyłem tego i tak dalej. No, jakbym dalej bym płacił tyle, ile bym płacił, a mimo wszystko oni stwierdzili, okej, zobacz, kup teraz ten pakiet, będziesz miał taniej, nie? To jest nasz, w ogóle oni to nazwali tam optymalizator faktury i tak dalej. Także jaki super fajny, fajny gest. No przecież to zupełnie nie było w ich interesie, tak na, na dobrą sprawę. Yy, tak naprawdę jak ja teraz wezmę i wykupię ten pakiet, yy, no to oni będą co miesiąc mieli mniejszą fakturę, ale jako, jakie niesamowite doświadczenie yy, mi dostarczyli, tak? Jak oni się mną fajnie zaopiekowali, tak? Nie, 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 nie walczyli o, te, o ten miesięczny przychód, tylko mówią po prostu, słuchaj, to tak po prostu będziesz miał lepiej, nie? I po prostu tak do, podeszli, no nieprawdopodobnie, no można powiedzieć, niebiznesowo, nie? Dla siebie niebiznesowo, nie? Ale, ale tak niesamowicie się czuję zaopiekowany i, i to, że ktoś tam po tej, po tej drugiej stronie no zagrał tak mega dobrą, dobrą kartą, tak mega fair, tak mega sympatycznie i po ludzku, nie patrząc na, ten, na to tylko, że wynik finansowy będzie pewnie trochę, trochę mniejszy niż mógłby być, no że to jest po prostu no, niesamowite, nie? Także no, ujęło mnie to nieprawdopodobnie. Jestem ciekaw, czy gdzieś jeszcze, ale na takim etapie właśnie niesprzedażowym, nie? Bo na etapie sprzedażowym no to często jest tak, że tam weź pakiet, będziesz miał taniej, nie? Ale to służy tylko do tego, żeby podbić yy, sprzedaż, tak? Że to może kogoś nakłoni na wybór akurat tego rozwiązania. Więc tutaj ten interes jest bardzo, yy, bardzo partykularny, nie? No wiadomo, no mają w tym interes, żebym ja poczuł, że łapię jakąś okazję. A tutaj teoretycznie, a przynajmniej ja nie dostrzegam jakiegoś takiego bezpośredniego interesu w tym, jaki by mieli. Więc po prostu fajne, miłe, ludzkie zagranie. Kurde, rewelacja. Także polecam wam wszystkim ich usługi, bo grają fair, grają niewyobrażalnie fair, a i sama usługa bazowa jest rewelacyjna, także, także warto. Dobra, dzięki wielkie, idę odebrać paczkę tutaj z paczkomatu. Do usłyszenia w następnym filmie. Cześć.